Cześć, witajcie, ja jestem Mostu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy znowu we FNAFie dwójce, przechodzimy ostatnią noc, już taką na pewno ostatnią, czyli szóstą noc. I na nią po prostu sobie zrobiłem specjalny odcinek, ponieważ to będzie trochę mm, trudniejsza noc. Ale myślę, że damy radę w tym odcinku, jeśli nie, to w następnym. Ale przejdę to w końcu i przejdziemy do FNAFa trójki. Tak więc, jeśli tego jeszcze nie robisz, możesz zasubskrybować mój kanał, gdyż dobijamy do dwustu subów. No i cóż, zostaw łapkę w górę, napisz jakiś miły komentarz i co? Nie przedłużając, zaczynamy tą noc. Dobra. E, sobie podgłośnię trochę komputera. I tutaj to już nie ma przelewek, to muszę od razu spojrzeć na kamery. Oj, zacięło mi się. Dobra, git. E, muszę od razu nakręcać. E, Mutkal. I dopóki się nie pojawi Foxy, w sensie nie będzie tego dźwięku, to nie zdejmuję kamer. Więc no. Właśnie tego. Jeszcze kilka sekund. Raz, dwa. Dobra. Poświecę mu tak trochę. Dobra. I tutaj może się też pojawić już Golden Freddy, więc muszę... Teraz się nie udało akurat. Ale muszę tak, wiecie, maskę zakładać, jakbym na Witredy miał. Oj, znowu mam za mało miejsca na biurku. Dobra, poszedł sobie chyba. Dzisiaj mogę mniej trochę mówić, ale się chcę skupić trochę na tym, żeby też już przejść to i mieć to po prostu prześnięte, przejście, no wiecie, żebym miał to po prostu z głowy i przyszedł do następnej części. Nie wiem, czy bardziej interesujące. Ja najbardziej czekam w, w sumie na FNAFa czwórkę. Taka fajna wersja. Mm. Co za chuj mi tutaj wentami idzie. Dobra, git. Na razie, póki co. Golden Freddy może się pojawić w, zarówno w korytarzu, jak i w biurze. Więc po prostu y, trzeba będzie uważać. Na niego chyba maskę po prostu trzeba. Na ciebie poświecić. Kurde. No nie dam rady, już wiem na pewno. Po pierwsze, ściemnił mi się ekran, co oznacza, że bateria w moim laptopie dobiega końca. Więc, <laughs> więc tak średnio. A po drugie już tyle baterii zużyłem, że nie dam już rady. No więc no. Muszę szybko tutaj doładować. O, tutaj jest ten śmieć. To czekamy. Nie ma go już.
A tutaj przytrzymamy chwilę. Dobra. Nie zdążę już, jedna kreska. Przecież to jest tragedia z tą baterią tutaj. Ja pierniczę. Ja sobie poradzę z wszystkim, tylko ta bateria, nie? To jest właśnie najgorsze w tym wszystkim. Bo nie wiem, czy dam radę z tą baterią. A mam nadzieję, że dam. Jakim cudem był jednocześnie Bonnie w Wencie i Mangle? Halo? Chciałbym bardzo wiedzieć. Kurde, teraz się przestraszyłem trochę. Ale powinno być git, przytrzymam trochę. No zostawcie mnie. No nie, to mi cały czas teraz bateria zużywa, bo jest taki dźwięk. O, był już tu. No i nasze pierwsze spotkanie z Golden Freddym. Dobra, git. Jest tutaj tylko Freddy. Na szczęście tylko on. Jeszcze jest Mangle w, w wencie. Już nie ma. A, jest Boniacz. Dobra, szybciej, chłopie. Szybciej, błagam cię, szybciej, szybciej. Nie wiem, nie widziałem, kto tam był w korytarzu w ogóle. Dobra, więc git. Mangle mi weszło do biura? Chyba nie. Dobra, bateria mi się kończy. To oznacza, że będzie problem z Foxym. No i cóż, no myślę, że tutaj się nie uda za bardzo. Mm. Czwarta A M jest, ale... Jezus. Dobra. Jeszcze mi teraz Mangle weszła. A, czwarta A M. Dam radę. Po prostu trzeba trochę wiary w siebie, nie? Ale ja jej nie mam kompletnie. W żadnym aspekcie mojego życia, kurde.
Dobra, na razie jest Freddy, nie ma Foxy'ego. To jest najważniejsze teraz. Żeby Foxy'ego już nie było do końca tej nocy, bo jak będzie, to mam przerąbane. Jezus. No żeż... Ah. Jeszcze sp- sprawdzę tak szybko. Dobra, był. Mm. Wiem, że jest w biurze. Już prawdopodobnie. Nie, nie ma jej w biurze, ale... W wencie była. Piąta A M. Jezus, nie wiem, czy zdążyłem. <laughs> A chyba tak, na pewno tak. To już zablokuj mi tą latarkę, śmieciu głupi. Gdzie ona była? Przecież dopiero co tam był Balloon Boy. Była piąta A M. Nie. Nie. Halo. Ja, ja, ja jak? Najpierw był Balloon Boy w tym samym wencie, co ona. Balloon Boy mi wszedł do biura. Czyli teoretycznie... Ej! Czy teoretycznie jej tam nie powinno być? Dobra. Ciul z tym, lecimy dalej. Eee, do, ja. A właśnie, bo ja bym sobie podłączył laptopa, no tak. Dobra. Kurde, już. Dobra, już przegrałem tą noc chyba. No. Już mi chyba wychodzi z pudełka. Foksiak jest. Co to było? Za ten dźwięk. Halo? Może to? Nie no. Wątpię. Ale dobra. <laughs> Trochę głupie, że sobie musiałem w, w trakcie tego podłączyć nagrywek, ale... Dlatego chcę mieć komputer, kochani. Ale muszę na niego uzbierać. Eee... Jak chcecie, możecie tam wpłacić złotówkę, macie link w opisie, ja już więcej nie będę żebrać. Będę uczciwym obywatelem Polski, który nawet zarabiać własnoręcznie nie może, bo nie ma szesnastu lat. Nie no. O, dobra, nie będę narzekać już o moim, moim życiu prywatnym.
Ale na temat mojego laptopa nie zamierzam przestać narzekać. Takie gówno z tego, że to ciul. Kurde, to był najbardziej nieprzemyślany zakup mojego życia. Ja nie mogę. Co mogłem sobie normalnie kupić kompa za to. A ja jakoś się nie znałem jeszcze wtedy zupełnie na tym. To wybrałem jakiegoś nędznego laptopa. Ja nie mogę. Ale lamus, nie? <laughs> Ja pierdolę, dobra. Ja już przestanę pierdolić, bo to już po prostu przechodzi ludzkie pojęcie to, co ja mówię. Dobra, git. Bam, bo ja słyszałem. A go tutaj nie ma. I trzeba tam sprawdzić tego wenta. Cisza jest na razie. Idź stąd. Dziękuję ci, śliczne. Dziękuję ci, śliczne, ja nie mogę. Z mojego języka polskiego! Kurde, zacięła mi się myszka. Wiedziałem. Myszka mi się zacięła, ja nie mogę. Kurde rzecz. Nie wiem, czy tym jeden odcinek mi starczy na tą waloną noc. Miejmy nadzieję. Czemu ja założyłem maskę? Ja nie, dobra. O, dobra, lecimy. Na razie będę tylko tego temperować to. Sorry, że będę tak cicho, ale ja się... Ej, skupiam się potężnie. Wydubię ci te, te gały. Dobra. Tak zapaliłem, nie wiem czemu. Spierdalać mi stąd, proszę cię. Najwięcej na ciebie latarki zużyłem tylko. Oddupcie się. Coś mi wchodzi do wenta prawdopodobnie. Coś nawet nieprawdopodobnie, tylko na pewno. No idź stąd, zaraz wydubię ci te gały, no. No nie, spieprzaj, proszę cię. Niszczysz mi wszystko. Całe życie mi zniszczyłeś.
Idź. Dziękuję ci. Ty też, ty też mógłbyś stąd pójść, nie? E, dobra. Lecimy dalej. Ej. Nie dali mi do końca tego. Chuje zajebane. Po prostu nie mogę z tych ludzi. Mm. Zdążyłem? Oczywiście, że tak. Póki nie będzie tego alarmu, nie? Dobra. Czy coś mi się szykuje w korytarzu? No, nawet chyba wie- wiedziałem, że to to będzie. Ha! No nie, no ja nie mogę, no. Kurde. Tak bez rozgrzewki w sumie lecę, ale to już trudno. Pierniczyć to. Żadne hello, weź stąd spierdalaj. Hello to ja twoje... Dobra, nieważne. Jezus. Nieogarnięty dzisiaj jestem jakiś. A to chyba zawsze. Nie wiem. Odcie chu... Ty chuju zajebany. Szmata jebana. Dobra. Mm, bardzo wulgarny jestem, tak wiem. Tytuł roku idzie do mnie. Czekaj, chuju. Dobra, git. Jestem Freddym, tylko zostaw mnie. Dlaczego na ciebie maska nie działa? Ha, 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 oj, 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 oj. <laughs> Cześć, kochaniutka. Chcesz może zapalić jakąś malborowskę, czy może coś? No. O cię chuj. Szybciej, szybciej, szybciej. Błagam, szybciej. Dobra, do końca już tu tego zatemperuję. Tu mógł być w każdej chwili Golden Freddy. Dobra. No i trzecia, ja, ja baterii nie mam. Brzmi fantastycznie. Szybko, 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 szybko. Yy... Jeszcze to gówno mi do wenta wlazło. Ja pierdolę. Kurwa. Aż mi się mikrofon wywrócił, kurwa. Kurwa, trzymaj się. Trzymaj się. Chujostwo zajebane.
Oh. Dobra, lecę dalej. Jezu, muszę to mieć dzisiaj, no. piętnaście minut nagrania. Z czego pewnie wytnę dwie rundki, czy nawet trzy. Chociaż trzy to ja chyba gram. Ech. Dobra. To jest najbardziej problemowa noc. To jest najgorsze. Przecież tego chuja nie powinno tam w ogóle być. Kurwa go tam nie było, bo tam był Toy Freddy. Ale no dobra, no już chuj z tym. <sighs> Boże, jak mi się nie chce przechodzić tej nocy. No ale no cóż, no w końcu trzeba. Chcę po prostu już skończyć tego FNAFa dwójkę i przejść do trójeczki, no. O Jezu. Kurwa, <laughs> nawet pierwszej nie ma już. Zużyłem latarkę, ja pierdolę. Tam sklej pizdę. Ja pierdolę, ty mnie już wkurwiasz, chłopie. Żryj tą latarkę. Ja pierdolę. Dopóki to gówno się nie zaśmieje, to ja... To ja nie otwieram tego wenta, w sensie no... Nie świecę w tego wenta, nie? Ja tak będę na niego świecić, nie? Zaoszczędzę w ten sposób latarkę. Jak mi jakieś gówno wejdzie do wenta pokroju Toy Chiki albo Balloon Boy albo Toy Bonniego, to będzie mi naprawdę przykro. Ale miejmy nadzieję, że taki scenariusz się nie stanie. Zapomniałem na niego naświecić. Co za gówno mi wlazło do wenta teraz. Czy to był tylko Toy Withered Bonnie, czy coś jeszcze? Oczywiście Mangle. Dobra. Przy okazji Chiki się pozbędziemy. Nie ma tutaj to i tego. Yy, Bonniego. Spierdalaj. Szmato jebana.
Jak mi wyskoczy teraz Foxy, to mi będzie bardzo przykro. Ty się przestań tam śmiać, ty kurwo radziecka jebana. Pierdolę. Według mnie Foxy i Balloon Boy to są dwie najbardziej wkurzające postacie, które jak się skombolują, to są jeszcze bardziej wkurzające. Skombolują, no. Będą mieli takie combo, że, ob... że Foxy i tego. Wiecie, o co chodzi chyba, nie? Kurwa, idź stąd. Ty też mnie już wkurwiasz. Ty pizdo jedna. Jak mi... Bateria jest git. Bateria jest git. To dobra taktyka, żeby po raz świecić. Bo to działa. Jeszcze tam sprawdzę wyjątkowo. Bo tamtego chuja tam dawno nie było. Sklej tam pizdę. O! Dobra, mamy szansę na zwycięstwo. No możliwe, że nawet żadnej rundy nie będę wycinać, jak ta się uda. Bo wtedy będę miał wystarczająco, żeby zrobić z tego odcinek. Szybciej, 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 błagam, szybciej. O, Bonnie, dobra. Dobrze, że tam spojrzałem teraz. Dobra, tak. Y, mamy dwie kreski nadal, jest bardzo dobrze. Jak na czwartą A M. Dobra. Jak teraz stąd pójdziesz, to ci wybaczę życie. Jak mi teraz, śmieciu, wejdziesz, ty głupi. To ja nie wiem, co ja ci zrobię. Matkę ci wyrucham, czy coś te, tego typu. No i co? Co, głupi śmiecie? Latarki powinno mi na styk starczyć. Więc bardzo dobrze się składa, że przyjąłem taktykę raz na niego świecenia, bo to chyba działa. Myślałem, że trzeba przytrzymać trochę dłużej, żeby to jakiś efekt dało. Ale widzę, że na szczęście nie. Że można być oszczędnym, można być Polakiem i wygrać przy okazji. Znowu ty śmieciu głupi.
Teraz ty, dobra. Mamy około chyba piątą już nawet. No, mamy piątą, jedna kreseczka. O ty chuju, nie tym razem. Dobra. Dobrze, że tam nieraz patrzę, nie? Bo jak ten chuj by mi teraz wyskoczył, to by mi było bardzo przykro. Ale zdejmuj to szybko. Dobra, na siebie, ciebie już poświecę, bo już mi nie szkoda nawet latarki. Będę miał pewność przy okazji. <laughs> Nie wiem, co to był za dźwięk. Blum. Żeż ty chuju głupi bym... Wygram to, nie? Wierzycie we mnie? Ha, super, bo ja w siebie nie. Kurwa, nie, nie, pozytywka walona. Jest! Jest, kurwa, jest, jest, jest! Aż spadł mi mikrofon. Tiu, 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 tiu. The end. No i super, kochani. Mamy to. Oczywiście moja dwadzieścia dolców. A, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Custom Nightów. Dobra. Mm. Mogę... Ile mamy? dwadzieścia trzy. Dobra. Mogę zrobić jeden, jeden raz spróbować. Kurwa, osłona mi spadła z mikrofonu. Jeden raz spróbować dwadzieścia, trzydzieści na dwadzieścia. Więc będzie git. Miejmy nadzieję. Do pierwszego jumpscare'a, pamiętajcie. Kurwa, chyba mikrofon zniszczyłem. O cię chuj. Jezus, już? Co? What the fuck? Dobra, e, dzięki wielkie za oglądanie, to była... O. Uuu. U, minigierka jeszcze na koniec tej serii. No dobrze, czemu by nie? Zawsze mnie zastanawiało, co się stanie, jak w- zakarmię wszystkie dzieci. A, nic się nie stanie. No, dobra. Jedzie Purple Guy. Się coraz wolniej poruszam teraz, no nie. Chciałem te dzieci jeszcze wykarmić.
No i zamordował tam to dziecko, no. No i, no cóż, no. Take cake to the children, no. I zamieniło się, się w ducha. I to była nasza seria z FNAFa dwa, która już nigdy więcej nie powróci. Przynajmniej nie w tej formie. A o czym teraz mówię? Mówię o tym, że oczywiście jest jeszcze Help Wanted, w którym niestety jest FNAF dwa, który jest... Bo w sensie nie, nie mam V R-ek, ale będę nagrywać na tym, to się chyba Flat Mode nazywało, czy jakoś tak. I będę po prostu na tym nagrywać, w sensie wiecie, że tam po prostu myszką można. Tak więc jeśli obejrzałeś ten odcinek do końca, dziękuję ci bardzo, możesz zostawić suba, lajka, ale nie musisz, to jest twój wybór. I w sumie to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się już w następnym odcinku i cześć!